Fundacja PZU realizuje program wolontariatu pracowniczego w grupie PZU. Jeden z obszarów, w jakim realizujemy wolontariat, jest wolontariat kompetencyjny. I właśnie dlatego zaprosiliśmy prezesów PZU do udziału właśnie w tego rodzaju spotkaniach.
Te pierwsze wrażenia po spotkaniu dzisiejszym są dla mnie bardzo pozytywne. Pytania, które usłyszałem, no, świadczą o tym, że ci ludzie mimo młodego wieku są już bardzo dojrzali.
Widziałem bardzo zaangażowanych młodych ludzi, którzy, mam wrażenie, widzą, że świat stoi przed nimi otworem. Mam wrażenie także, że poszukują inspiracji i mam wrażenie także, że niedługo usłyszymy przynajmniej o niektórych z nich bardzo ciepłe rzeczy i będą naprawdę ludźmi sukcesu.
Spotkanie było interesujące, chociaż uczciwie mówiąc troszeczkę je zdominowałem, dużo, dużo opowiadałem o sobie, bo to najbardziej interesowało słuchających. Byli tam uczniowie ze wszystkich w zasadzie klas liceum, no i byli zainteresowani tym, jak wyglądała moja kariera zawodowa, jakie kończyłem szkoły, jak decydowałem, gdzie się uczyć, jak decydowałem, gdzie pracować. Było to bardzo dla mnie przyjemne spotkanie, takie odświeżające i troszeczkę nawet inspirujące.
Dla mnie to była frajda tak naprawdę, to dzisiejsze spotkanie, jakieś też przeżycie, też doświadczenie, bo warto też mieć tam interakcję i nawet z tych pytań mieć jakąś tam wiedzę o tym, co myślą dzisiaj młodzi ludzie, bo też nie można od tego w życiu codziennym, czy nawet w biznesie uciekać.
Oczywiście ciężko jest wygospodarować czas, żeby wpaść do szkoły, tym bardziej, że jesteśmy straszliwie zaganiani i jak wydaje nam się, że to jest mało ważne. Natomiast jest ta godzina niesamowitym motorem na najbliższe kilka dni, dlatego że jest to pewnego rodzaju odskocznia od tego, co robimy i bardzo motywująca także dla nas, nie tylko dla uczniów, mam nadzieję, ale także dla nas jako dla menadżerów, żeby zobaczyć, jak oni myślą i usłyszeć, jak oni myślą o nas, o naszej pracy i czy o naszej firmie.
Bardzo pozytywne spotkanie. Myślę, że to bardzo dobry pomysł, aby tego typu spotkania organizować, bo w dzisiejszych czasach dla tych młodych ludzi myślę, że to jest ważne, żeby też móc usłyszeć różne opinie, zdania ludzi, którzy już tam są wiele, wiele lat od nich starsi.
Polecam wszystkim takie spotkania, bo naprawdę pytania zadawane przez młodzież, one czasami mogą dotyczyć, mogą prezentować zupełnie inny punkt spojrzenia od tego, z którym spotykamy się na co dzień, rozmawiając ze sobą czy z ludźmi w naszym wieku, w naszej pozycji zawodowej.